Czajnik. Wieża ciśnień, czajnik. A poza tym Iowa. Nic, nic tu nie ma. No tylko jest czajnik.
You and me, you and me, you and me, you and me.
Trafiliśmy do knajpy z mongolskim grillem, gdzie samemu składa się sobie posiłek.
Łapki!
Łapki. Łapki.
Takie mięsko?
To tak naprawdę takie
A co to za mięsko?
beef.
Ale jesteś wege.
Bardzo, jak widać. Ten beef był wege. Nie. No chyba nawet kompletnie ominiemy.
Mężu. Stosunek warzyw do mięsa.
To są węgle, warzywa będą teraz.
Cukinii to węgle?
No, w nudle. Bierzemy najostrzejszy sos. Siedem płomyczków na siedem możliwych. Chyba przygotowaną miseczką.
Idziemy do pana.
Pana.
Strasznie śmieszne. Taki ogromny wyciąg nad tym jest.
To są trzy indyki?
To są indyki.
To takie dzikie indyki.
Tak.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Podczas gdy ja chodziłem po wirtualnych okopach w Muzeum pierwszej wojny Światowej w Kansas City, Ewę zagadał pracownik muzeum i po usłyszeniu naszych planów dojechania do Mount Rushmore opowiedział jej o różnych przydrożnych atrakcjach w Dakocie Południowej. I jedną, o których wspomniał, był Corn Palace, pałac z kukurydzy w Mitchell w South Dakocie. Opowiedział to opowiedział, my wsiedliśmy do samochodu, pojechaliśmy dalej w nasze jakieś dwanaście godzin trasy. Po kilku godzinach z tych dwunastu postanowiliśmy gdzieś się przespać i całkiem przypadkiem postanowiliśmy przespać się w Mitchell w South Dakocie. Tak więc Corn Palace stał się atrakcją, którą odwiedziliśmy. To są murale z kukurydzy.
Ja nie wiem, co widzę. Stuletni pałac zrobiony z kukurydzy. Ja nie wiem, co oni biorą. I te napisy, i te murale są zrobione z kolb kukurydzy.
Ja wiem, że to widziałaś, ale widziałaś, że te murale są zrobione z kukurydzy?
Ja... Ja nie rozumiem. Mnie się to w głowie nie spina. Próbuję i nie rozumiem. Nie rozumiem. Piesek. A to jest Walk Through Bible Land, czyli tak zwany Disneyland, ale zrobiony w tematyce biblijnej. Więc prawdopodobnie można zrobić sobie zdjęcie z Jezusem, Maryją, owieczkami. Nie wiem. Jesteśmy w hotelu w Mitchell, w South Dakocie. Pokoju jak zwykle nie rezerwowaliśmy, bo i po co? To ja. To Jet. Jet powiedział, że dogoniło nas lack of vacancy. To znaczy, że już trochę nie było pokoi. Więc zamiast zwykłego pokoju mamy jacuzzi suite. I to my tam, z wielkim lustrem, przy jacuzzi, naprzeciwko łóżka. To jacuzzi, a to Jet, a to parawan, który jest dziurawy, więc można się bardzo za nim schować.
Mhm.
Jest absolutnie wszystko zamknięte. Na głucho. Łomnik.
Główna ulica Mitchell, South Dakota. No, trochę jak zwykle. Wygląda jak z filmu. Poza tym, że nigdy jednak na filmie nie widziałem pałacu z kukurydzy. Budynek, hala sportowo-wystawowa zadedykowana uprawie kukurydzy. Z muralami zrobionymi z różnokolorowych kolb. A jakże kukurydzy. Atrakcja, jak widać, Murale są zmieniane co jakiś czas. Ciężko powiedzieć jak często. Obecnie mamy rodeo, instagramowanie w plenerze, startowanie na prezydenta, podróże motocyklem, kładem. A tu to szczerze mówiąc nie wiem. Wygląda trochę jak łowienie ryb, trochę jak wyrzucanie beczek ze ściekami do rzeki. Tu na pewno jest kemping, ale to nie mam pojęcia. Powiedzcie w komentarzach. Oła. Jest to Corn Palace.
Jest to Corn Palace.
Morning.
Aj.
Hi.
No.
Czyli to jednak jest nie tylko architektura. To jest o kukurydzy. I pachnie tu popcornem.
Widziałam dzieci wynoszące stąd popcorn.
Dobra.
Tam idziemy do góry?
Nie, to chyba, to, to chyba idziemy.
Chyba idziemy. To jest wnętrze Corn Palace, czyli pałacu zrobionego z kukurydzy.
I na cześć kukurydzy.
I z powodu kukurydzy. I w środku zrobili sklep.
A, no tam.
Prawdopodobnie z kukurydzą.
Tak. Ale jest to też hala sportowa.
Z kukurydzy.
No dobra, to chodźmy na, na parkiet.
Przede mną jest tył pluszowej kukurydzy w czapce. Teraz przede mną jest
Zobacz, jaka dokładna jest kukurydza.
pluszowa kukurydza w czapce. Ma takie kwadraciki.
Tak.
Kukurydza. Obrazy zrobione z kolb kukurydzy.
Gifty. Są tu. Z kary. Z kukurydzy. Czy będzie pluszowa kukurydza? Co jest w tym wiadrze?
W tym wiadrze jest pluszowy malutki bizon.
Pokaż główkę.
Jest też pluszowy motyl.
Weź. Nie, ten to ćma.
Nie ma pluszowej kukurydzy. Wam w to nie wierzę, ale nie ma.
Tutaj są krawaty z kukurydzą. Ja chciałabym to jakoś skomentować, ale, ale to jest więcej skarpetek z kukurydzy.
Tu są kukurydze, z których robi się popcorn na kolbie.
To znaczy, że to jest po prostu kukurydza.
Tak.
A, czyli jak sprzedać kolbę kukurydzy za trzy dolary w sklepie z merchem, zamiast pójść i kupić sobie kukurydzę w markecie. Tak. Też za trzy dolary, ale wtedy kupisz ich pewnie z sześć. To jest super sprytne. Już, już chodźmy stąd, bo ja odczuwam dziwną potrzebę gifta z kukurydzy. No i jak w każdym merch shopie, ozdoby świąteczne, niezależnie od pory roku, są tu. A to, co wygląda tak, jak wygląda, jest to kukurydza, a nie to, co myśleliście. Że żółta ryba oczywiście.
W Corn Palace można kupić wszystko, co tylko zrobione z kukurydzy, ale to przecież nie przeszkadza w posiadaniu gift shopu, niezależnie od samego Corn Palace. Jesteśmy uratowani. Są pluszowe kukurydze. Jest pluszowy popcorn.
Wreszcie samochód jest poprawnie spakowany. Ryba jest w środku. No i jet. Hi, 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 jedziemy.
Już jedziemy trochę mniej.
Międzystanowa dziewięćdziesiątka, jakieś sto mil prosto. I nie, że prosto, że nie ma skrzyżowań. sto mil prosto. Szczęśliwie też te sto mil da się zrobić w godzinę.
Takiego gówna jak żyję nie widziałam.